Siemka, siemka, witam z tej strony Tomasz, jak zwykle, witam w kolejnym filmie. Jak widzicie, brykamy sobie pomalutku w rzepaku. Wyruszyłem z regulacją oraz z odżywianiem. No tak nie do końca jestem przekonany, czy to jest odpowiedni moment już dzisiaj, ale mówię, bo dlatego, że mówią nam troszeczkę załamanie pogody. Ma gdzieś koło północy zacząć padać, jest teraz tak koło godziny 16. Także myślę, no, że uda nam się to fajnie wszystko wchłonąć i będzie pożytek z tego zabiegu. No raczej chciałem, myślę, że raczej lepiej jest wyjechać wcześniej niż to spóźnić, bo nie wiadomo, ile będzie tego deszczu. Mówią co prawda chłodniej, więc ten rzepak nie będzie aż tak buszował w górę, ale... No ale ja tam przezorny zawsze ubezpieczony, także myślę, że lepiej było zrobić to wcześniej, bo potem no może po prostu faza przeskoczyć, no i tyle. I stąd była taka decyzja. Tutaj najbardziej mi chodzi o triazol, który jest w Toprexie, bo jedziemy sobie Toprexem, między innymi. One lubią raczej te wyższe temperatury, tak chociaż ze 20 stopni, żeby było. Boże, co ja mówię, ze 12, teraz jest 20, bo jak wyjeżdżałem, to sprawdzałem na termometrze. Więc no myślę, że to się fajnie tak wchłonie. No przymrozków niby nie mówią, ale będzie tak koło 2 na plusie. No to może gdzieś przygruntowne wystąpią, trudno. Pojechałem i tyle i tu nie ma co gadać na temat pogody, bo ta wiosna w tym roku to w ogóle nie chce przyjść. Wszystko takie rośnie, kiśnie, no to nie jest to po prostu jeszcze, no i tyle. Jedziemy już resztkami, właśnie kończę już i stwierdziłem, że coś tutaj dopowiem. Także jak mówię, lecimy Toprexem, czyli fungicyd plus delikatna regulacja. Raczej fajny środek, stosowałem go już wcześniej, spoko się to sprawdza, chronimy przed szarą pleśnią przede wszystkim i tam suchą zgnilizną, czy zgnilizną twardzikową. Co do tego, cały pakiet mikro, no, cały tam woreczki z Dr. Greena, fajnie się ten nawóz rozpuszcza, raczej go też jestem z niego zadowolony. Molibden, mangan, tak jest w śladowych ilościach, boru tam było 100 gram, plus jeszcze do tego 2 litry dolałem z Intermagu. Jest tam żelazo, no zresztą każdy sobie może sprawdzać, co tam w tym Dr. Greenie jest. Na plus jest to, że się naprawdę fajnie rozpuszcza, nic tam nie zalega, z niczym się nie waży, także ja jestem z tego nawozu bardzo zadowolony. Także tak, bor, Toprex, no jedziemy kontaktóweczką też na chowacza. Może nie ma potrzeby, ale... Bo jak mówię o chodzeniu, to ten chowacz nam nie będzie tutaj szalał. Ale jak już sobie jeszcze jadę, ten Cyperkill to nie kosztuje kto wie ile, dorzuciłem to, bo mam go na tyle, także... No jedziemy i tyle, no. Jak już kompletem, to kompletem i co tu więcej rozmawiać, no. Rzepak raczej no mnie cieszy, według mnie wygląda przyzwoicie. A co z niego będzie, no to dopiero zobaczymy, no, jak się go skosi, bo to na razie można sobie tylko gdybać. Ja muszę zapewnić to, co mogę zrobić, czyli go przede wszystkim teraz ochraniać, bo azot już cały został podany, a na pogodę wpływu nie mamy. Także robię to, co mogę. Spójrzcie, tak to wygląda z bliska.
Myślę, że nie najgorzej. A tak jeszcze jest bardziej z bliska. Widzicie, ten jest wybitnie, już ucieka do góry. Wali w pęd główny tutaj. Myślę, że to takie, no nie jest wcale za wcześnie z tym moim skracaniem. Jak to nam wyjdzie nad liście, no to już raczej byłby zabieg spóźniony, także patrzcie. Nie było tu bardzo na co czekać. No zobaczymy, myślę, że dobrze zrobiłem, no i tyle. Rzepak w miarę fajny. <clears throat> Chcę jeszcze tutaj podkreślić właśnie, że o takie liście te stare, to wszystko co z jesieni zostało, to co zostało odrzucone, to jest właśnie tutaj siedzą te wszystkie patogeny i pasuje, kurczę, walczyć z tym, żeby nam to po prostu nie przechodziło na te zdrowe rośliny. Musimy je zabezpieczyć, no i bo dobra ochrona to jest podstawa plonu, raczej nawet jest mniej, uważam, że jest ważniejsza niż nawożenie, albo tak samo ważna. Także nie było tutaj na co czekać. Rozetka fajnie nawet rozbudowana, bo tutaj zastosowałem właśnie na jesieni troszeczkę więcej azotu pod korzeń i nie żałuję i będę to praktykował dalej. No nie jest najgorzej. Oby tak dalej, oby się nic złego z pogodą nie wydarzyło i będzie dobrze. Także to wszystko na ten moment. Trzymajcie się, pa.